Teraz zaprezentuję Wam nową funkcję, dzięki której możemy likwidować zniekształcenia wynikające z obiektywu. Możemy likwidować zniekształcenia beczkowate i poduszkowate. Zniekształcenia beczkowate powodują wypaczenie obrazka na kształt beczki. Natomiast zniekształcenie poduszkowate powstaje, jak zdjęcie wydaje się być wklęsłe. Za pomocą tego narzędzia można także likwidować zniekształcenia geometryczne, które często występują na budynkach fotografowanych z dołu. Tak jak tutaj widzicie, ta linia jest pod pewnym kątem zamiast w pionie. Filtr do usuwania tego typu zniekształceń znajduje się w menu Zniekształć. Pomocna przy korekcji zdjęcia może okazać się siatka, do której możemy wyrównywać zdjęcie. Oczywiście wielkość siatki można zmieniać albo przesuwać, tak żeby ustawić sobie jedną linię na linii, którą chcemy prostować. W tym przypadku mamy do czynienia ze zniekształceniem beczkowatym. Przesuwamy zatem suwak usuń zniekształcenie w prawą stronę, tak żeby usunąć to zniekształcenie. Teraz powinno być już dobrze. Za pomocą parametru aberracje chromatyczne można także zlikwidować kolorowe przebarwienia na krawędziach, które wynikają z niedoskonałości obiektywu. Najczęściej takie przebarwienia występują na gwałtownych przejściach tonalnych. Mamy dwie możliwości usuwania przebarwień. Aberracja chromatyczna RC, za pomocą której zmniejszymy przebarwienie cyjanowe i czerwone, oraz aberracja chromatyczna BY, za pomocą której zmniejszymy przebarwienia niebieskie i żółte.
Za pomocą tego filtru można także usunąć efekt winietowania, czyli wady zdjęcia polegającej na niedoświetleniu brzegów zdjęcia, czyli na jego krawędziach lub w narożnikach. W naszym przypadku nie ma tego efektu, ale pokażę Wam, jak to działa. Albo zostają przyciemnione krawędzie, albo rozjaśnione. Za pomocą ustawienia punktu środkowego możemy określić szerokość obszaru, na jaki będzie oddziaływać parametr ilość. Im jest większa ta wartość, tym parametr będzie wpływał na mniejszy obszar, czyli na przykład tylko na jego krawędzie. Ten parametr służy do usuwania zniekształceń geometrycznych, ale to pokażę na innym zdjęciu. Akceptuję zatem tutaj te wprowadzone zmiany. I teraz wybieram to zdjęcie i ponownie ten filtr. Pierwszy parametr, perspektywa pionowa, pozwala skorygować zniekształcenie obrazu, które powstało w wyniku pochylenia obiektywu do góry albo do przodu. I w tym przypadku mamy do czynienia właśnie z takim zniekształceniem. Tak powinno być dobrze. Natomiast perspektywa pozioma służy do korygowania równoległości perspektywy. W naszym przypadku nie ma takiej potrzeby, żeby zmieniać te ustawienia. Niestety, wykonując takie przekształcenia, powodujemy zniekształcenie obszaru obrazu na brzegach. Możemy albo zostawić przezroczyste krawędzie i potem wykadrować zdjęcie, albo dodać do nich kolor tła, albo je powielić. Według mnie najsensowniejsza opcja to pozostawienie przezroczystych krawędzi i późniejsze wykadrowanie zdjęcia, bo po co dodawać jakiś kolor tła? Wybieram zatem to ustawienie, klikam OK i teraz za pomocą narzędzia do kadrowania kadruję zdjęcie.
Jeszcze raz uruchomię ten filtr, żeby Wam pokazać, jak można zapisywać ustawienia. Jeżeli mamy kilka zdjęć tego samego budynku i chcielibyśmy wszystkie poprawić, nie musimy za każdym razem wpisywać tych samych parametrów. Wystarczy, że wybierzemy polecenie Zapisz ustawienia, a następnie przy kolejnym zdjęciu wczytaj ustawienia. Dzięki temu można ułatwić sobie pracę.